Cześć wszystkim, mówi Mocny Browarek i za chwilę włączę grę o nazwie Duty Calls. Jest to już w sumie pięcioletnia, czyli antyczna parodia Call of Duty, ale myślę, że wciąż jest równie zabawna co przed laty. Zakładam, że większość z Was już tą parodię widziała, dlatego dorzucę coś od siebie. Nie będę się odzywał podczas cutscenek, ale dla tych dwóch procent z Was, którzy nie znają języka angielskiego, dorzucę napisy po polsku u dołu ekranu, żebyście mogli zrozumieć, o co chodzi w niezwykle wciągającej fabule tego tytułu. Tak jeszcze powiem na starcie, że gra ta została stworzona przez polską ekipę jako playable teaser ich nowej gry Bulletstorm. To była ekipa People Can Fly i jest to P T na wiele lat przed P T, więc jeśli o tym nigdy nie słyszeliście, to zapraszam i włączam grę. Standardowe sterowanie jak w Call of Duty. Jedziemy.
War. War never changes. Or does it? The war has changed. Did it? The answer is no. Unless it is yes. No, of course it is. It's war. Yes. No. Yes?
No tak więc fabuła jest jak w Modern Warfare.
Blah, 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 secret base. Blah, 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 plan. Blah, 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 nuclear missile bomb. Blah, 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 counting on you. Utmost importance. Win. Good luck.
Dokładnie tak. Call of Duty Modern Warfare. E, sprawdźmy, jak wysoko możemy skakać. No, d- dokładnie. Za- zawsze zwracam na to uwagę w klonach Call of Duty. Za- zawsze mnie to zaskakuje, jak wysoko możemy skakać w tych grach. Nuda, nuda, dobra, nuda. Przeładujmy, żeby być gotowi na wroga. Dobra, jazda! Tak, to, to jest wróg. Widać, że wygląda jak terrorysta, ma kałacha, więc to jest wróg. Nuda. Nuda.
Master Sergeant Shooter Person.
Oh yeah, a gram w single player. O nie! Muszę się schować za niezniszczalnym kartonem w celu wyleczenia się. O, już otarłem łezki. Szkoda, że nie można kucać, to bym zrobił mu teabag. O nie!
Dokładnie, to ja. Jestem bardzo skilled. Podnieśmy patyk. Wykonałem swoje zadanie, prawie.
Hey, Fox Club Niner. I'm gonna point at you and say something serious to further develop the game's storyline.
<laughs>
Oh, I'm dead. Increasing the drama of the story.
Ha ha ha. You cannot stop me unless the game goes into slow motion for some reason, and I become easy to shoot.
To tylko ekipa z People Can Fly mogła coś takiego zrobić.
Rank up! Sergeant, Sergeant, Master Sergeant, Shooter Person!
Tak, jestem sierżantem, sierżantem, panem sierżantem strzelającą osobą.
Rank up! Master Sergeant, Shooter Sergeant,
Powiem wam, że nawet grafika wygląda jak w Modern Warfare dwa.
Extreme!
No, trochę niższa jakość tekstur jest, ale...
Boring,
I tak mnie zaskakuje to, że tak dobre są efekty H D R-u. Jak na P T K.
boring, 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 boring.
<laughs> Zgadzam się, dokładnie. Szkoda, że mamy tylko jedną broń. Postrzelałbym sobie z pistolca.
I am a paratrooper because that is a real-life war scenario. You cannot shoot me because this is a cutscene to make the game feel more dramatic, like a movie. Soon I will be landing. I have landed on the ground.
Bloody scream!
O nie, znowu. Nie mam za czym się schować. Muszę ich od razu zastrzelić. Prawie jak w grze akcji.
Sergeant of the Master Sergeant, most important person of Extreme Sergeants to the max.
<laughs> Wiecie, e, gościu zwrócił uwagę na bardzo istotny aspekt. E, zwiększa dramatyzm i w ogóle wszystkiego dokładnie tak jak w filmie. I wiele gier stara się właśnie iść za taką zasadą i robić wszystko tak jak w filmie. Tylko że problem polega na tym, że gra to gra, a film to film. To, co działa w filmie, nie działa w grze. I wielkie studia A A bardzo rzadko to zauważają. No, ostatnio trochę częściej za generacji PlayStation cztery, co mnie cieszy bardzo. Ale y, zbliżamy się do końca gry, więc wish me luck, boss będzie.
I have a gravelly voice with a big full accent. I have an eye patch and I wear a nice suit. This means I am leader of bad guy. I hold the nuclear missile bomb. I will never give nuclear missile bomb to you. Give the nuclear missile bomb to us, leader enemy boss, and then put your hands up. Okay. U S A is Dominate.
Dokładnie tak. W podobnym stylu kończył się chyba Modern Warfare trzy. <laughs> No i udało nam się przejść całą grę. Gratuluję. Ktoś jeszcze z was nie grał w Bulletstorma? <clears throat> Ogólnie to polecam. Trzeba będzie zrobić recenzję. Uwielbiam tą grę. I wcale nie zrobiłem tego zagrajmy wy, dlatego że nie miałem innego lepszego pomysłu na film w tym tygodniu. Ale pomyślałem, że coś takiego jest dobrze, zwłaszcza że kilka osób z was pisało mi, że można by to zrobić. Tak więc zrobiłem. I mocny browarek grał w Duty Calls. <laughs> Wow. Jedenasty. Było to trochę lat temu. E, no dobra, nie złoście się na mnie, że zrobiłem taki filmik, taki wiecie, zapychadło, ale postaram się o coś lepszego w przyszłym tygodniu. Na razie!